Hej, Kaśka, jesteś gotowa na dzisiejszy challenge? O rany, Gośka, a co ty wymyśliłaś? dwadzieścia cztery godziny w domku na drzewie. Co takiego? Ale że kto? Ja, ty czy razem? Nie no, tylko ty. I będziesz robić różne zadania. No dalej, wskakuj na górę. To nawet może być śmieszne. Ale poczekaj, dwadzieścia cztery godziny? To będę musiała tutaj spędzić noc. Boję się. Będę ci pomagać. Ciekawe, jak ona chce mi pomagać, jak ja będę tutaj zupełnie sama. Ten domek jest taki malutki i nie mam tutaj zupełnie niczego. No nie, Gośka, Gośka, już mi się nudzi. Nie no, co ty, Kaśka, weź przestań, przesuń się. O, o, czasami będę tutaj do ciebie przychodzić. A na co masz ochotę? Zagrałabym w jakąś planszówkę. No dobra, to poczekaj, zaraz coś przyniosę. Ale pamiętaj, ty nie możesz stąd wychodzić. W sumie to znalazłam jakieś dwa pudełka u ciebie w pokoju. To są jakieś żabki, a tutaj zestaw D I Y do robienia slajmów. To, to na co masz ochotę, Kaśka? <gasps> Oj, dawaj, dawaj te slajmy! To jest zupełna nowość. No dobra, to czekaj. Miała być planszówka, a teraz będą slajmy. A, a co to właściwie jest? Ej, to jest zestaw do robienia prawdziwych slajmów. No tak, łączysz płyn i klej. I zobacz, jakiego mam super slajma. A tutaj będzie ten sam kolor. Wow, błękitny i niebieski. Zobacz, one się ruszają. O, uważaj, bo mogą się przykleić do buzi. Ups, trzeba to jakoś ogarnąć i włożę moje slajmy do pojemników. Gośka, Gośka, bo ja stąd nie widzę. Ty też zrobiłaś swojego slajma? Ej, czekaj, czekaj, bo, bo czekaj. Ten płyn łączę z tym. O rany, ja mam różowego. No dobra, żeby nie było Kaśce nudno, to czas na kolejne zadanie. Tym razem będzie to zadanie dla majsterkowicza. Potrzebujemy skrzynkę z narzędziami, młotek, może być śrubokręt i jeszcze ten klucz. Zobaczymy, czy Kaśka da radę. Kaśka, no co jest, co tam wymyśliłaś? Co, co ty do mnie niesiesz? Niosę ci skrzynkę z narzędziami, ale to nie koniec. Masz tutaj mnóstwo rzeczy. D I Y zadanie, musisz coś z nich wykonać. Ty, ty, poczekaj, Gośka, najpierw weź ode mnie te slajmy, bo nie będę miała tutaj miejsca. I co? Gośka, przecież wiesz, że ja nie potrafię takich rzeczy robić. Musisz, musisz, to jest zadanie, dzięki któremu dostaniesz coś do jedzenia. O, o, dobra, dobra, w takim razie już biorę się do roboty. Śrubokręt, klucz, o, o i co? Ej, to jest ramka ze zdjęciami. A te kawałki drewna? Co ja mam z tym zrobić? O, o, młotek, to mi się przyda. Postukamy, popukamy i...
<laughs> Wyszła mi z tego skrzynka. I ostatni zestaw. Tutaj też jest potrzebny młotek. O, zaraz dostanę coś do jedzenia. A to jest stołeczek. Brawo, brawo Kaśka, poradziłaś sobie. Kasiu, a co ty masz taką minę? Bo zgłodniałam. Jestem mega głodna. O rany, nie mogę wytrzymać. Mam ochotę na pizzę. Pizzę? Już się robi, bez problemu. Pizza, pizza przyjechała dla mojej przyjaciółki. O rany, jak ta pizza pięknie pachnie. Mm, aż sama zgłodniałam. No ale to jest dla Kaśki. Ja sobie zjem obiad w domu. Kasiu, Kasiu, o, pamiętaj, tylko nie schodź. O rany, prawie się zapomniałam i zeszłabym na dół po tą pizzę. Ale jestem taka głodna, a ona tak pachnie. Mmm, dosłownie palce lizać. O, moja ulubiona margarita. Pychota. A tutaj? Uuu, pizza pomidorowa. A ta ile ma dodatków? Mmm, to jest przepyszne. Gośka, Gośka, czy ty zauważyłaś, że zaczyna już się robić ciemno? Gośka, ja, ja nie wiem, czy ja chcę kontynuować ten challenge. Kasia, nie no przestań, przecież wiesz, że bawimy się w wyzwania. Ostatnio to ja miałam głupi challenge, teraz czas na ciebie. A co ty masz takie oczy? Gośka, bo, bo jest ciemno. Ja mam spędzić tutaj całą noc? A jak będzie mi zimno, to, to co mam wtedy zrobić? Yy, wtedy dostaniesz ode mnie śpiwór, poduszkę i materac. Ale nie za darmo. Nie no, znowu jakieś głupie zadanie? <laughs> O Jezu, Kaśka, słuchaj, co ja wymyśliłam. Jest ciemno, boisz się? No to masz tutaj taką specjalną siatkę. Złap sobie kilka świetlików. <laughs> To było trochę niemiłe, Gośka, ale spróbuję. O, one gdzieś tu latają. O, tu jest pierwszy, drugi. To wcale nie jest takie trudne. Trzeci i czwarty. A teraz schowam je do słoiczka. Ej, to wygląda jak lampka nocna. Co? Tak szybko to zrobiłaś? Nie no, Kaśka, ty jesteś za dobra w te challenge. No dobra, a, ale wygrałaś. Pokaż mi te świetliki. No dobra, teraz chyba nie musisz obawiać się wieczoru i nocy. Przyniosę ci coś. Mam tutaj gdzieś wszystko przyszykowane. O, tutaj mamy śpiwór. Śpiworek, żeby Kaśce było cieplutko. Zobaczcie, jaki śmieszny, taki w misia. I do tego jeszcze poduszka i materac. Kasia, Kasia, proszę, proszę, to dla ciebie. Jaki fajny śpiwór. Nie no, Gośka, zwariowałaś? Jak ja w tym wyglądam? Ej, ale faktycznie jest cieplutko. Teraz nie muszę się bać nocy. Co tam jeszcze masz?
Poduszkę i materac. Na pewno ci się to przyda. O, o, teraz będzie mięciutko i milutko. Ale wiesz co? Zanim pójdę spać, napiłabym się czegoś. Przyniesiesz mi lemoniadę, wiesz, tą moją ulubioną. Zrób ją. Woda, woda gazowana i dużo soku z cytryny. I możesz dodać trochę miodu. Uuu, ale zrobiłam się śpiąca. O, najlepiej to już bym zasnęła. Też coś. Wymyśliła sobie lemoniadę. No ale dla mojej przyjaciółki zrobię wszystko. Proszę bardzo, Kasiu, to dla ciebie. Szklanka przepysznej lemoniady i, i jeszcze przygotowałam ci cały dzbanek, abyś miała na później. O, dzięki, Gosia. Ale jestem śpiąca. Nie wiem, czy wytrzymam. Wiesz co? Chyba położę się już spać. Tylko sobie muszę przygotować tutaj wszystko. Materac mam już rozłożony. Dorzucę tam poduszkę. No i teraz jeszcze ten uroczy śpiwór. Oj, zrobiło się już naprawdę ciemno. O, ale mi będzie cieplutko. Dobranoc, Gośka. No nie wierzę. Ona tak szybko zasnęła. O nie, nie. Będę teraz tą złą koleżanką. <laughs> Hi, hi, hi. Nie pozwolę jej tak spokojnie spać. Trochę ją przestraszę. Wiem, że Kaśka <laughs> hi, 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 boi się pająków. No i ja to wykorzystam, wiecie, żeby nie było zbyt łatwo. Do tego jeszcze latarka. O rany, teraz to już w ogóle jest ciemno. O, zobaczcie na to. Poświecę tutaj na Kaśkę. O, śpi. Śpi i to bardzo dobrze. To co w takim razie? O nie, o nie, chyba się budzi. Uciekam, uciekam. O, a co to? Co to było? O rany, jak ciemno. Trochę się boję. Gośka, Gośka, jesteś tu? O, słyszałam kogoś w krzakach. Tam się rusza. O nie, boję się. Chyba Kaśka mnie zauważyła. Lepiej zgaszę tę latarkę. O rany, jak ciemno, sama się teraz boję. Czy, czy, czy mi się wydawało? Czy, czy właśnie tamto drzewo się ruszyło? Nie no, faktycznie. Nie, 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 o, o co chodzi? To jest jakiś horror. Ruszające się drzewo? A, a, pomocy! Drzewa się ruszają, jakby ożyły. Gośka, Gośka, gdzie ty jesteś? Czekaj, Kaśka, czekaj, idę do ciebie. O, o nie, chowaj się. Gośka, rany boskie, co ty robisz z tym pająkiem tutaj u mnie? Przecież wiesz, że ja się ich boję. Sorry, sorry, chciałam cię nastraszyć, ale wyszło na to, że sama się boję. Dobra, tego pająka wyrzucam. Fuj, już go nie ma. Ale powiedz mi, dlaczego to drzewo się rusza? O co chodzi? Co jest grane na tym podwórku? Co się dzieje? Nie wiem, ale chyba chcę wracać do domu i to szybko. Nie no, daj spokój, nie kończ challenge'u, musisz wygrać. dwadzieścia cztery godziny mijają dopiero jutro w południe.
A to drzewo? To co to? Sz, sz, uhu, uhu, sz. <laughs> Drzewo szumi i się rusza. A! To drzewo się śmieje! O co chodzi? Nie no, ja muszę to sprawdzić. To drzewo, to, to drzewo ma ręce. Hej, stój! Kim ty jesteś? O nie, no nie wierzę. Zaraz pęknę ze śmiechu. Magda? Co ty tutaj robisz? <laughs> Usłyszałam o waszym challenge'u. <laughs> Kaśka, Gośka, jakie wy macie miny. Wzięłam strój drzewa. Chciałam was nastraszyć i się udało. No co ty? Przez ciebie prawie przegrałam. Przez ciebie prawie, ach, wyszłam z tego domku. Mega się przestraszyłam. O nie, teraz już będę spała tylko i wyłącznie z zapalonym światłem. Nie no dobra, to było świetne. To było genialne. W życiu nie widziałam stroju drzewa, a ty wyglądałaś w nim zupełnie jak prawdziwe drzewo z ogrodu. <laughs> Czyli się udało. No dobra dziewczyna, ale spadam teraz do domu. Jest mega późno. O, środek nocy. A wy dalej się bawcie. Rano wpadnę zobaczyć, jak wam poszło. I co, Kaśka? Kontynuujesz y, ten challenge? Może lepiej, żebyś wróciła do domu. Nigdy w życiu. O nie, założyłam się z tobą, że dam radę. Nie, nie, nie. Ty idź do domu. E, ja teraz będę spała. Zobaczymy się rano. Teraz to się zaczynam bać o ciebie. Chyba się udało. Minęła noc, a Kaśka przetrwała ją w domku na drzewie. Na niebie pojawiło się słońce. A, chyba się udało, chyba się udało. Wow, przetrwałam noc i nie było wcale tak strasznie. Kaśka, Kaśka, gdzie jesteś? Kaśka? No ja gdzie mam być? W domku na drzewie jestem. Nie wyszłam z niego, spędziłam tutaj resztę nocy. Wow, jestem pod wrażeniem. Przyniosłam ci kilka rzeczy na ten poranek. Zobacz, co tam wymyśliłam. No a teraz na co miałabyś ochotę? Teraz to jestem mega głodna. Dawaj mi jakieś kanapki na śniadanie. A ja zobaczę, co ty tutaj przyniosłaś. Piłka. O, olejek do opalania. Od razu się nakremuję cała, bo jest mega gorąco dzisiaj. Co, co to? Ręcznik plażowy? Koszyczek. O, i jaki piękny. To jest kocyk? No to idealny zestaw na plażę. Może jak skończę ten challenge, to się wybiorę na jakieś plażowanie. A teraz pogram sobie piłką. O, jaka piękna. Uuu, muszę uważać, żeby czasem, ups, nie wypaść z tego domku na drzewie. No gdzie ta Gośka? Jestem już mega głodna. Najlepsza kanapka dla najlepszej przyjaciółki. O rany, Kaśka, ale ty żeś tutaj bałaganu narobiła. No sorry, ale wszystko mi powypadało, a nie mogę zejść tego posprzątać. Masz kanapkę?
No raczej, proszę. Wow, jaka wypasiona. Mm, zjadłam ją od razu, sorki, ale byłam mega głodna. Ty, ty, Gośka, która jest godzina? O, twoja ostatnia. <laughs> W sensie dosłownie za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hurra! Koniec challenge'u! Kaśka, chodź tutaj na dół. Serio? Serio? dwadzieścia cztery godziny w domku na drzewie? Udało się! No a to wcale nie było takie łatwe. No, najgorsza była noc. I to chodzące drzewo. Ale wiesz co? Następnym razem to ja tobie wymyślę jakieś zadanie. dwadzieścia cztery godziny. No dobra. Ty, co jest, Kaśka? Co się dzieje? Co ty masz taką minę? Siku mi się chce. Całą noc nie byłam w toalecie. Całą dobę. Pędzę do ubikacji. <laughs> To jest jednak szalona przyjaciółka. No dobra, ale następnym razem to ja zrobię jakiś challenge przez dwadzieścia cztery godziny.